Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie, przed wami Enlisted, mamy nowy event Operacja Market Garden. O dziwo, zaskoczę was, jest to całkiem spoko event, ponieważ twórcy się troszeczkę postarali i zrobili coś nowego, musieli troszeczkę więcej zaprojektować rzeczy niż tylko dać mapę, to to po prostu musieli zrobić coś nowego. Całość można oczywiście wbić za darmo, yy, mamy, znaczy oczywiście, no wyjątkowo można wbić za darmo, bym tak może powiedział. Mamy tutaj taki karabin do zdobycia, jest go chyba cztery sztuki, no jakieś tam priorytety gracza, ale najważniejsze, moi drodzy, jest to skład spadochroniarzy z jakąś tam bronią składaną, tutaj <laughs> biednie wygląda. Więc moi drodzy, ten event będę chciał zrobić, bo spadochroniarze to jest coś, co, czego nie mam. Tak naprawdę nie mam żadnych spadochroniarzy. Mimo że puk taki już mam Airborne, <laughs> ale no niestety on nie jest spadochroniarzem jakby w tej grze, tylko zwykłym szturmowcem. Ale zanim ten event wam pokażę na szybko coś, co ominąłem jakby w tym patchu, co miał, co, co jest aktualnie. Czyli moi drodzy, skład na czwartym Battle Rate z S V T czterdzieści A G. Dlaczego ten oddział chcę wam pokazać? Bo jest troszeczkę... Technik ma coś nowego po prostu. Zobaczcie to. Pojawia nam się tutaj A G dwa. Jak to sobie wybudujemy? Nie wiem, byle gdzie w sumie. Obojętnie. Wygląda to mniej więcej tak. Hmm, nic wybitnego, dosyć malutkie to działko. A strzela to mniej więcej tak. Spróbuję pojedynczo. Raz, dwa, trzy. Aha, czyli można szybko strzelić trzech? Albo czterech? Nie wiem, jak dziwnie to działa. A tak można pojedynczo. No według mnie jest to coś ciekawego. Eee, jakbym, chętnie bym tym zagrał na meczach. No wiecie, niestety to jest skład premium, więc... ale ciekawa jest to rzecz, naprawdę. Ciekawa rzecz. Pewnie w moich meczach będzie to raczej zbanowane, tych takich bardziej takich y, treningowych, sportowych i tak dalej, jakie w większości teraz tylko gram. Ale na randomki, kurczę, chętnie bym to przetestował. Na obronę to może być coś zabójczego. Szczególnie, że to tak szybko napierdziela. Ciekawa rzecz, moi drodzy. No to co do eventu, to było darmowe, co pokazałem. Jak zapłacicie, wbijacie go o trzydzieści procent szybciej. O trzydzieści procent szybciej. No dostaniecie unikalną dekorację niku, tego zdobyć nie można. No i dziewięć tysięcy srebra i ulepszenie maszyny zamówienia. No to akurat lipne rzeczy są. Jedyne co jest ciekawe, no to ten właśnie decorator, tutaj takie orzełki wam przybliżę, pewnie zobaczycie. No nic wybitnego raczej, tego nie kupujcie, to jeszcze kosztuje aż dziewięćset. To jest za darmo, to sobie grajcie. pięć tysięcy dziennie trzeba wbijać. Ja troszeczkę pierwszy dzień przyspałem, dopiero mamy drugi dzień. No to co? E, zagrajmy. Mamy U S A i Niemcy, nie możemy mieć wyboru, już naprawili to względem poprzedniego eventu. Mam nadzieję, że wylosuje mi, szczerze, Z tego co słyszałem, no po prostu i grałem, U S A praktycznie nie idzie wygrać, nie? Żeby wygrać, trzeba zagrać z Niemcami. Zobaczymy, co nam wylosuje. No jak wylosuje was U S A, no to po prostu mamy tylko spadochroniarzy. A jak mamy Niemcy, których tak szczerze mniej lubię, no to mamy dużo różnych rzeczy, mamy A P C-ka. No po prostu to, że ludzie tutaj budują raliki, są, jest A P C, no po prostu to wygrywa tą grę na ziemi, że no ci spadochroniarze po prostu są bez szans, bo spadochroniarze mogą wybudować ralika, mało osób to robi, a jeszcze mniej osób potem na tych ralikach się buduje, bo wtedy trzeba jakby odznaczyć yy, respawnowanie w powietrzu. Więc jest to dosyć ograniczone. No, event wygląda mniej więcej tak, że mamy dwa punkty, A i B. One są idealnie umiejscowione na mostach dwóch. No i po prostu drużyną tych spadochroniarzy, Jezu, zobaczcie to! To jest coś, co robi na pewno robotę. Niemcami w sumie jeszcze nie grałem. Ale ładnie to wygląda. Yy, po prostu robi to niezłą robotę. I co? Kurde. Że, ej, dobra, nie, nie wiem co mówiłem. Robi robotę ten widok, ale co chciałem wcześniej mówić. Nie będę, dobra, tu już zostawię tego A P C-ka. Yy, czy ktoś tutaj blisko? Ci mniej więcej. Hmm, świetnie. No co, nie na dachu wylądują? No tak mniej więcej na dachu by pasowało. A nie, tu nie ma dachu. Mam wrażenie, że coś mi zepsuli z grą. Gorzej działa troszeczkę. Jakieś mam większe przycięcia, ale to może mi się wydawać tylko. Idziemy na punkt, bo już nam przejmują go. No tu jeszcze mam artylerię i tak dalej. No w mojej opinii ciężkie to będzie do wygrania względem U S A, bo dwa na raz muszą mieć przejęte, nie? Dwa na raz, żeby im to zaliczyło. Jest to na pewno... A, moździerz. Jest to na pewno fajna rzecz, żeby przetestować w ogóle składy e, tych spadochroniarzy, bo większość osób nawet nigdy nie grała spadochroniarzami. Ja na przykład żadnego składu spadochroniarzy nie mam. No i w sumie tak będzie cała gra wyglądała, nie? Ale szanuję ich za to, że trochę czasu poświęcili i chociaż dodali te dwa punkty. Jest to coś na pewno ciekawszego. Nie jest to taka zwykła gra, jak była wtedy, yy, jak była Rosja versus Japonia. W strasznie złym miejscu jestem. Tutaj nic nie mogę zabić raczej z tego miejsca. Tu jest płot? What the fuck? Widzę, że większość osób atakuje mimo wszystko z tamtej strony. Jezu, masakra, tu wybuch za wybuchem. Na tych mostach. Wszyscy wszystko w mosty pakują, nie? Okej, tutaj lądują.
Ile to miał naboi? pięć? Czy ja wywaliłem całe sto? A to tylko pięćdziesiąt ma naboi. Ej, dobra, ja się przyzwyczaiłem, że te bronie są na maksa ulepszone i one one-hitują częściej. A tutaj no niestety tak nie jest. Słyszę, jak ktoś z moździerza tutaj strzela. Może przeładuję już. pięćdziesiąt naboi to całkiem mało. Wolałbym Lanchestera mieć, tak szczerze. Tu już będzie. No serio? Oj. Zabrakło na ostatniego. Pff, jak mnie ograł. Ty, halo, bo nam tutaj... Lipa jest, lipa jest. Gdzie są reliki jakieś, halo? Teamek, co się dzieje? Dobra, to też zależy od kompetentnego teamu, nie? Bo patrząc po tym, że u nas relika wybudowałem, nie wiem, może ktoś tam wybudował, ale nie ma relików. I ja nie mam gdzie się teraz respić. No to sobie postawimy zaraz jakiegoś. Kurczę, bo byłoby lipnie przegrać na tym, na tych Niemczech. Tak mówiłem, że są nie do przegrania. No kurde, nawet nie zdążę dobiec. Pff, porażka będzie, moi drodzy. No way. Niewiarygodne. Jak do tego doszło, nie mam zielonego pojęcia. To może jeszcze wam pokażę U S A? Tak to wygląda z perspektywy grania jako U S A. Idealnie mi znalazło. Coś czuję, że teraz tego nie wygram jako U S A. Nie wiem, tamten team był wybitnie gówniany, nigdy respawnu żadnego nie wybudował. Pięknie to wygląda, nie? Tyle samolocików na niebie to nigdy nie widziałem. A jak ktoś, jak takie pikacie ma, pikanie macie, to wyskakujecie, jakbyście nie wiedzieli, bo się dowiedziałem, że niektórzy o tym nie wiedzą. No jak wjechał A P C. Ale trochę za późno odpaliłem spadochron. Ale przeżyłem, no to git. O, wezmę może sobie... O, o, bo tu jest tylko zestaw ten. Ten jeszcze leci. Postawię relika, żeby ktoś się mógł respić. Nie wiem, niech będzie już na piętrze.
Zaraz będę przejmował B. No ciekawy ten event, no. Na pewno wolę grać tego. Tam po pierwszej bitwie już mi się nie chciało grać, bo te bronie były do dupy, yy, mapa była ta sama, no żadnych zmian tak naprawdę nie było w tym evencie. Jakbym grał normalną grę, tylko z gównianym setupem, nie? A tutaj naprawdę no jest to ciekawy tryb. Może nie do końca taki świetnie zbalansowany, ale na pewno ciekawy. Może tu ledwo co tam widzę cokolwiek. Granat mam za sobą, czemu? Skąd? Wow, koniec naboi. Normalnie garant, grałem tym naprawdę sporo, sporo czasu. A może będzie wygranko tutaj też? Ci na dachu popierdzielają. Robię tutaj coś takiego. I postawię coś takiego. Oh shit. A! Według mnie powinienem go zabić. Teraz, moi drodzy, jak chcecie się zrespić nie spadochroniarzem, to odklika-, odklikujecie tutaj, odradzanie w powietrzu, wtedy możecie się respić na y, właśnie respawnie. No co prawda bronie będziecie mieli takie jakie ten, nie możecie wtedy wziąć chyba ze skrzyni, zresztą chyba nie ma takiej skrzyni tutaj nigdzie. No ale możecie od razu być na polu walki. Nie musicie godzinę czekać yy, za tym lądowaniem, no bo ten wyskok i tak dalej, no to to trwa naprawdę sporo, sporo czasu. A tu możecie cały czas yy, napierać, nie? Gdzie są te typy? U. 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 Z daleka strzelają, panie. A to a ktoś tam bierze w ogóle? Nie, mam wrażenie, że ci ludzie, ci teammates są niekompetentni. Tutaj takich różnych dziwnych graczy rzuca. My god. Bo ja tam nie wierzę, że to są wszyscy boty, to są normalni ludzie raczej. Tylko niektórzy grają tak słabo, że no aż jest się w szoku, nie? Pamiętajcie, tu odklikujecie i się wtedy respicie. Patrząc po tych punktach całej drużyny, jak tutaj jest jedna, jeden punkt, to szczerze wydaje mi się, że praktycznie nikt się nie respi w taki sposób. Praktycznie nikt się w taki sposób, moi drodzy, nie respi. To ich artyleria? Ich. Zresztą my nie mamy artylerii chyba. No kurde, chłopie, wypierdzielaj z tamtego miejsca.
No tu mam młotowe, no to świetnie. What the hell? Czołg kolejny? No nie no, ale scam z tym punktem po prostu jakiś. Nie widziałem go. Coś tu nagrzebali z tym cieniowaniem, mi się wydaje. E no, no nie da się, mam najwięcej fragów, reliki stawiam wszystko, no po prostu się nie da. Nikt się nawet na tych relikach nie respi. Moi drodzy, dobra, bo ten odcinek będzie już za długi, mi się wydaje, jak już nagrywam go prawie pół godziny. Dziękuję za oglądanie, tak wygląda ten event. No jest on fajny, tylko kurde, jak zwykle, jak zwykle zawodzą po prostu teammateci. No ja po prostu nie mam szans wygrania tego samemu. Ja tu tak naprawdę gram sam w tą grę. Cała reszta to są jakieś boty po prostu w mojej drużynie. Ja nie mam po prostu szans wygrania. Ta gra, co widzieliście przed chwilą, gdzie U S A wygrało tago, to jest po prostu ewenement dla mnie i to będzie raczej rzadka rzecz. No to już nawet nam tego rozwalają samolot, nie? Świetnie. Pik gameplayu po prostu. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zagrajcie sobie event, darmowe rzeczy. Można właśnie dostać taki skład spadochroniarzy, żeby można było sobie ładnie grać, lądować na jakichś plecach i tak dalej. Bardzo przydatna rzecz, ja takiej nie mam, więc będę to sobie grindował. I widzimy się w jakimś następnym odcinku. Chyba wam zrobię osobny odcinek z losowań tych paczek, bo mam całkiem sporo tego sianka, więc coś tam sobie polosujemy. Dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć!